No nie gadaj. Włączyłeś ten film tylko dlatego, że myślisz, że będzie o bzykaniu? Puknij się. Będzie, ale tylko trochę. Z racji tego, że moje filmy zawierają bardzo dużo słowa oczywiście, nie może się stać inaczej, więc zacznę od tego. Oczywiście intymność wyobrażasz sobie jako bzykanie. Specjalnie używam tego słowa, jakby co. Albo rozebranie się do golasa, ale kurwa się mylisz. <laughs> To nie ta intymność. To nie intymność. To może być erotyzm albo namiętność. A czym jest intymność? Dla mnie czym jest intymność? Jaka jest moja koncepcja intymności? Zapraszam do oglądania. Na dzielni mówią, żeby umieć miłość, musi być namiętność, zaangażowanie i intymność. Jak z określeniem, albo tak, z określeniem, czym jest namiętność, łatwo ci idzie, tak zresztą może niekoniecznie. Zresztą może ze wszystkim ci idzie zajebiście, a i tak powiem, że nie, bo nie zabronisz mi tego. Poza tym pomaga mi to w narracji filmu. No i co z tym zrobisz? Nic nie zrobisz. No dobra, zaangażowanie to w ogóle jest aspekt dojrzałej miłości. Niestety często jest umniejszany przez takie namiętne pobudzenie. Zaangażowanie to dbałość o drugiego człowieka, o jego uczucia, ale w takiej prawdziwości, nie w takiej, wiesz, wyidealizowanej namiętności. Intymność natomiast to stan takiej wewnętrznej ufności, takiej pozbycia się łupiny cebulowej. I nie to, że <laughs> będzie wyzywało od cebulaków albo od cebuli, ale mam tutaj na myśli te warstwy takie ochronne. Bo tak, intymność to jest pozbycie się pancerza i pokazanie swojego miękkiego brzuszka, który jest bardzo podatny na zranienie, który jest podatny na odrzucenie. Muszę iść do kuchni, bo nie wytrzymam. Wstawiłam jagodzianki, one mi tak kuźwa pachną, że nie wytrzymam. Muszę iść chociaż jedną wpierdolić. No i powiem Ci, że to wygląda całkiem nieźle i niestety muszę przerwać nagrywanie, bo tu są rzeczy ważne, priorytety życiowe. Muszę zrobić kawę i wpierdolić Muszę zrobić kawę i zeżreć to. No wiesz co? Ostatnio się tak narobiłam przy jagodziankach, bo robiłam na cieście takim drożdżowym. Takie prawdziwe jagodzianki, wiesz, faszerowane jak pierogi. I były mocno średnie, mało słodkie, po prostu żadne. A tu po prostu przepis, który no w ogóle nie wymagał zaangażowania. Kompletnie w ogóle. Zrobiłam to po prostu na odpierdziel. I były, znaczy są tak pyszne te jagodzianki. Oh, zjadłam dwie. Zjadłabym jeszcze dwie, ale <laughs> zostawię dla męża. Ale są tak pyszne, polecam Ci naprawdę serdecznie, spróbuj ten przepis. Więc idę na rynek po więcej jagód, zabieram cię ze sobą, chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Bez woreczka, ja wezmę sobie takie
Dobrze, pewnie. Jak najbardziej.
10.
Dzisiaj owocowo-warzywny.
Tak.
I dwa. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Już końcóweczka sezonu pomału. Jeszcze
No właśnie. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, rynek zaliczony, misja zaliczona, czyli jagody kupione. Kupiłam też maliny, bo może spróbuję te same bułki zrobić z malinami. Też będą dobre. Jagód nie trzeba było szukać, bo jest sezon na jagody, więc na rynku w każdym punkcie były jagody. Co prawda fajnie by było pojechać i samemu nazbierać gdzieś na przykład w kierunku Lubniewic albo w kierunku Brzozowca. Można by. Ale mi ciągle brakuje czasu. A propos brakowania czasu, dostałam pracę. Tu powinny być fanfary, nie?
Congratulations and celebration.
Dostałam pracę. Będę pracować w branży, co chciałam w sumie, czego chciałam w sumie uniknąć, no ale dobra, spróbujmy. Again. Historia się powtórzyła, bo znowu kurwa miałam dwie oferty i ciężko mi było zdecydować się na którąś. Mam nadzieję, że tym razem <laughs> nie popełniłam fuck-upu. No ale dobra, spróbujmy. Tak czy siak, od poniedziałku zaczynam. Więc nie mam czasu jeździć na jagody. <laughs> Dobra wymówka, nie? Dobra, sprzątnę tu, ogarnę te jagody, tam maliny, co jeszcze kupiłam. Ogórasy kupiłam jeszcze, no takie babskie sprawy. Ogarnę to i zaraz wracam. Słuchaj, no tylko, przeglądam pliki, bo chciałam zobaczyć, na czym skończyłam, bo oczywiście musiałam wpierdolić trzecią drożdżówkę, jagodziankę i zrobić sobie kawkę i było cudownie, ale szukałam po prostu, na czym skończyłam, tam jakiś po prostu wątek, żeby poprowadzić i znalazłam klip, który nie wiedzieć czemu nie znalazł się wcześniej w jakimś filmie. A on musi być opublikowany, więc wstawiam go tutaj. Nie zmienię się, to nie mój świat. Nocą, gdy nie chcę, wychodzę, choć nie chcę spojrzeć na chemiczny świat, pachnący szarością, z papieru miłością, gdzie ty i ja i jeszcze ktoś, nie wiem kto. Przez kilka lat zbyt zachłannie, trochę przesadnie, pobyć chwilę sam, chyba to znam. I nawet kiedy będę sam, to nie mój świat.
Dobra, teraz już na serio wracam do tematu. A więc intymność jest to swoboda w byciu sobą, w mówieniu o swoich troskach, o swoich problemach, o swoich uczuciach, o swoich nadziejach, o swoich obawach. To bliskość i czułość. Budowanie takiej relacji wymaga szacunku, szczerości, czułości, otwartości. Niektórzy uważają też, że konieczny tu jest czas, ale są badania... Sorry, kurz, nie? <laughs> Ścierką nie można. Ale są badania, które mówią o tym, że ten czas wcale nie jest konieczny do powstania jakiejś intymności między dwojgiem ludzi. Jest taki test, który się nazywa test Arona. Chyba nic nie przekręciłam. On polega na tym, że bierze się parę obcych ludzi, sadza się ich naprzeciwko siebie i jest 36 pytań, na które muszą odpowiedzieć. Nie wiem, te pytania są już chyba z góry ustalone, no myślę, że tak jest. No nie sprawdziłam tego, jak wiesz, jestem ignorantką, ale więc 36 pytań. No i sobie po prostu nieznani ludzie zadają te pytania i odpowiadają. Oczywiście tutaj, żeby ten test miał sens i wynik był miarodajny, trzeba być absolutnie szczerym i otwartym. Więc to jest jakby taka podstawa tego testu. Po tym teście, po tych pytaniach i tych odpowiedziach zostawiać taką parę, podaje się w niektórych miejscach, że na 4 minuty, w innych na 5, ale to kompletnie chyba nie ma znaczenia. I mają siedzieć po prostu na wprost siebie i patrzeć sobie w oczy. Buduje się między nimi ogromna intymność. Niektórzy wychodzą z tego testu zakochani w sobie. Są takie dane. Masz ochotę, to sprawdź. Ja postaram się podlinkować ten temat na dole. Także obczaj to. A w ogóle mi tak się nasunęła taka myśl. Czy tak się czasem nie prowadzi terapie małżeńskie? Czyli nie sadza się małżonków naprzeciwko siebie i nie prowadzi się takiej właśnie szczerej, szczerej rozmowy, takiej bardzo właśnie intymnej? Nie wiem. Miał ktoś z Was terapię małżeńską? Ja miałam jedną taką sesję, ale to była bardziej taka wizyta u psychoterapeuty niezbyt udana, o, żeby tak ładnie powiedzieć. I nic ona nie wniosła.
Terapeuta zrobił jedną rzecz, która całkowicie wykluczyła moim zdaniem go z pomocy nam, a mianowicie stanął po jednej ze stron. Uważam, że tego nie powinien robić. Uważaj też na pułapki intymności, żeby nie skończyć w tych samych dresach co żona, to znaczy nie w tym samym egzemplarzu, tylko żebyś się kurwa nie musiał ubierać tak jak samo jak żona, w jakieś dresy różowe. Nie no, chodzi mi po prostu o to, żeby się nie stylizować tak samo, bo czasami są takie pary, które są tak blisko związane, że ubierają się tak samo, jak bliźniacy. W mojej opinii, żeby miłość była taka dojrzała, musi być autonomia partnerów. Filarem takiej dojrzałej miłości, intymności jest prawo do prywatności, więc jeżeli uważasz, że sranie w kiblu przy mężu jest spoko, to ci mówię ja, Sylwia Pawlak, nie, nie jest spoko. To nie jest intymność. Sranie w kiblu przy mężu to nie jest intymność. Zostaw trochę tajemnicy, która zaciekawi, która pobudzi zmysły, która pobudzi wyobraźnię, która pobudzi pragnienia. Pozwól sobie na wymianę zdań, na ostrą wymianę zdań. Możecie się pokłócić, możesz krzyczeć, możesz rzucić talerzem. Pamiętaj tylko nie w niego, bo nigdy wobec siebie nie używajcie agresji. Nigdy nie używajcie agresji i przemocy wobec drugiego człowieka. Natomiast takie tarcie partnerskie powoduje bardzo fajny seks, bardzo namiętny seks. Więc spoko, możecie się pokłócić. Pozwalam, ja pozwalam. Więc jak budować intymność? Jak o nią dbać? Rozmawiaj.
Kurwa, kurwa, kurwa!
Hej, łobuziku ty mój malutki. Łobuziku ty. Malutki łobuziku. Wpieprzałam się dzisiaj drożdżówek, więc idę biegać. A że zawsze takie węgle są dla mnie dopalaczem, taki nitro do biegania, no to będzie mi się dobrze biegało. Poza tym mam książkę do skończenia, więc idę pobiegać. Przebieram się, idę pobiegać. Ten pasek zawsze moczę, żeby czujniki lepiej działały, tak samo skóra. Nie wiem, jak to będzie zimą, jak będę musiała to mokre założyć. O, fajnie, że pytasz, w czym biegam. Biegam w Asicsach. A co to były za Asicsy? Fujitsu Max? O, Fujitsu Max. Super są, bardzo polecam. Tym bardziej, że ja częściej biegam po jakimś szutrze? Po kamieniach, po polnej drodze.
W intymności nie oceniaj, nie kłam, nie manipuluj, nie koloryzuj. Prowokuj do pragnień, do marzeń, do pasji, do działania. Wspieraj w sukcesie, bo chyba już wspieraj? Ciesz się z sukcesu, bo chyba już wiesz, że nie wszyscy wokół ciebie dobrze znoszą twój sukces. Tak, dobrze to znasz. Pamiętaj też, że intymność to milczenie, to umiejętność spędzania czasu w milczeniu. O, jak często się spotykam z brakiem tej umiejętności, że trzeba coś pierdolić po to, żeby pierdolić, niż być w milczeniu. Niż być w milczeniu. Jakkolwiek to zabrzmiało, no po prostu nic nie gadać. Fajnie jest nic nie mówić i po prostu być z kimś. Nie czuć takiej presji, że jest nudno, że jest cicho. No dobra, ja kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że dobrze się bawiłeś, bawiłaś. Zapraszam do następnego filmu, który będzie nie wiadomo kiedy, bo teraz od poniedziałku idę do roboty, więc pozostaje mi tylko sobota do nagrywania. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Pa!